Dzień dobry Państwu, Bogdan Miszczak, witam w programie Gość Obiektywu, a ja w Ustrzykach będę rozmawiał z panem Markiem Andruchem, starostą bieszczadzkim. Dzień dobry, panie starosto.
Witam serdecznie.
Panie starosto, Bieszczadzkie Centrum Fanto. Jesteśmy w pięknych, porafineryjnych budynkach. Czy to jest wizytówka Ustrzyk, a zarazem dziecko pana starosty?
Zacznę od tej drugiej części. Oczywiście to jest moje dziecko wymarzone i chciałbym, żeby ono jak najlepiej służyło mieszkańcom i turystom, ale oczywiście nie jestem sam twórcą tego, bo wiele osób brało udział jakby i w powstawaniu tej koncepcji, i teraz w tworzeniu tego. Także jest to wspólna praca, a jestem dumny, że po prostu biorę w niej udział i mam na to jakiś wpływ. Natomiast wizytówką Ustrzyk to już jest. Piękne miejsce, piękna fasada, piękne widoki. Mam nadzieję, że stanie się również bramą wjazdową w Bieszczady i wizytówką całych Bieszczad.
No właśnie, jesteśmy dzisiaj w lutowy dzień, nie ma śniegu i wydawać by się było, że w Bieszczadach nie ma co robić. Czy właśnie takie centrum, takie ośrodki jak ten, to będzie to, które da możliwość turystom, żeby nie nudzili się w Bieszczadach i kiedy pada deszcz, to przychodzą na przykład tutaj, żeby trochę przeżyć historię bieszczadzkiej?
No to jest taka bolączka, o której zawsze wszyscy mówią, prawda, że jak nie ma pogody, no to tutaj też nie ma co robić. I to jest jakieś panaceum na to. Chcemy, żeby to miejsce żyło cały czas, było otwarte dla mieszkańców, dla dzieci, dla młodzieży stąd, ale również, żeby oczywiście było cały czas otwarte dla turystów, których zapraszamy i chcemy, żeby było ich to jak najwięcej. W każdym razie jest przygotowany i program działania tego centrum jest tak przygotowany, żeby ono cały czas pracowało i cały czas miało jakąś ofertę dla ludzi.
Ale jesteśmy w dużych halach porafineryjnych, ale całe otoczenie wokół to są jeszcze stare, kopalniane, porafineryjne budynki, które, jak to się ładnie dzisiaj mówią, czekają na rewitalizację. To jest jakby kolejny punkt w tym, żeby ta trasa zwiedzania była coraz szersza.
No tak, bo ponieważ to centrum jest jakby, bieszczadzkie centrum jest jakby częścią dużego projektu, który powstał gdzieś w latach 2016-17 też w naszym powiecie. Więc to jest centrum to podstawowe, tu będzie jakby serce całego przedsięwzięcia. Natomiast drugą częścią to jest właśnie zagospodarowanie całego tego obszaru porafineryjnego, więc Po pierwsze, staraliśmy się mocno, by się stać właścicielami. Staliśmy się wreszcie właścicielami, dysponujemy. Po drugie, żeby pozyskać środki na rewitalizację, więc to przedsięwzięcie tutaj kończymy, ono będzie już działało, natomiast już chyba w drugim kwartale tego roku przerzucamy się przez płot, że się tak wyrażę, i rozpoczynamy rewitalizację budynków, które znajdują się tutaj za linią kolejową.
Mamy środki?
Mamy środki, no cały czas jeszcze mamy środki z Polskiego Ładu i one, właściwie przetargi mamy już rozstrzygnięte, umowy popodpisywane i ruszamy zaraz, jak pogoda pozwoli.
Jak pan mówił przed naszym spotkaniem, Bieszczady były na takich trzech nogach. Jedna to była ropa naftowa, która tutaj dawała pracę wielu mieszkańcom. Drugie to było lasy które, i drzewa, które były wycinane. I trzecie to jest turystyka. Ropy naftowej nie mamy już, mamy tylko szlak naftowy. Z lasami jest coraz większy problem, bo ostatnia decyzja o tym, że ma być zakaz wycinki drewna, nie ma turystów w Bieszczadach. Czy to nie jest takie trochę schyłek i czy nie boi się pan tego, że Bieszczady zaczną pomału obumierać?
To znaczy, ja się tego nie boję, natomiast to jest na pewno taki moment krytyczny, ale nie w tym sensie krytyczny, że coś się wali, tylko przełomowy, prawda? To znaczy widać już, że to, co do tej pory jakby napędzało, tak można powiedzieć, ekstensywnie, prawda, ten teren się kończy. I trzeba zastanowić się nad tym, jak te Bieszczady mają być zbudowane, żeby tu mogła funkcjonować normalna społeczność, zdrowa, normalna społeczność. I teraz tak, do tego, co pan redaktor mówił, nawiązując. A to nie jest żadna nowość, bo to jest już opisane w naszej książce o Ustrzykach, że Ustrzyki i całe te okolice rozwinęły się wtedy, kiedy można było wykorzystać wyrąb lasów i wydobycie ropy, a to można było wykorzystać wtedy, kiedy pojawiła się linia kolejowa i można było to wszystko stąd wywozić. Dzisiaj mamy taką sytuację, że i te trzy czynniki spowodowały rozwój, taki dosyć gwałtowny rozwój tego obszaru. Natomiast teraz mamy taką sytuację, że ropy tutaj już nie ma, zostało to, co my mamy i zmieniamy jego funkcję właśnie na cele turystyczne. Po drugie, las i gospodarka leśna znakomicie tu funkcjonuje. I uważam, że ona jest dochodowa i myślę, że 30% mieszkańców pracuje, a pewnie jeszcze więcej korzysta, bo przecież są rodziny. I uważam, że ona powinna zostać jako jeden z kluczowych elementów tego rozwoju. Natomiast turystykę cały czas staramy się w taki sposób rozwijać, żeby po pierwsze jakby pozwalała jak największej grupie ludzi się z tego utrzymać, a z drugiej, żeby jakby nie niszczyć tych walorów przyrodniczych. I teraz wracając do tej drugiej części pana pytania, uważam, że jeżeli dojdzie do likwidacji możliwości, bo na razie to jest ograniczenie, likwidacji możliwości gospodarowania leśnego, to ta społeczność bieszczadzka tego nie przetrwa. Dlaczego? Dlatego, że nie będzie w stanie utrzymać podstawowych instytucji, bez których żadna społeczność się nie oprze. Niestety te instytucje są oparte o liczbę ludności. Jeżeli nie będzie liczby ludności, nie będzie szpitala, nie będzie szkół, nie będzie sklepów, ale i turystyki nie będzie, bo ktoś tych ludzi musi obsługiwać. Po prostu więc ja bym chciał tutaj uczulić wszystkich, którzy myślą, a to dotyczy leśników. Nie, dotyczy nas wszystkich, bo olbrzymia część gospodarki jakby przestanie funkcjonować i żadne pieniądze inwestycyjne tu nie pomogą, bo to nie będzie już w co zainwestować. Oczywiście te wszystkie rekompensaty będą temu służyły, że ci ludzie wezmą rekompensaty i stąd wyjadą i się gdzie indziej urządzą. Nie o to nam chodzi. Turystyka ponadto jest fajna, ale to jest najbardziej labilny część gospodarki. To wystarczy cokolwiek, zła pogoda, na przykład wojna na wschodzie i tak dalej, pandemia, załamuje się, prawda?
Pandemia.
Więc ja uważam, że tego nie wolno ruszać, a tak to trzeba skonstruować, żeby nadal przemysł drzewny, turystyka i pewnie coś jeszcze trzeba wymyślić. Ja cały czas uważam, że trzeba stworzyć taki obszar transgraniczny, funkcjonalny, który da nam duży oddech i wydech i to pozwoli nam tutaj się utrzymać.
Gdzieś wyczytałem, że pan powiedział, że Bieszczady bez kolei się nie utrzymają. Tej kolei już od kilku lat nie mamy. Co zrobić, żeby ta ciuchcia znów przyjechała? Może nie ciuchcia, ale piękny elektryczny czy pendolino pociąg. Co zrobić, żeby turyści przyjechali tym pociągiem, żeby ta linia kolejowa nie tylko w Bieszczady, ale i na Ukrainę wciąż była drożna?
To znaczy tak, to wracamy jeszcze raz do historii. Bez tej linii kolejowej nie byłoby w ogóle rozwoju Bieszczad. Ta linia to jest ta linia, która wtedy powstała. Tutaj obok mamy tą salę multimedialną. Też ten element kolejowy jest specjalnie podkreślony, prawda? Ta linia została wyremontowana. Jeżdżą dzisiaj pociągi między nami a Sanokiem. Jakaś grupa osób jeździ, prawda? Natomiast uważam, że zachowanie tej linii jest ważne z wielu powodów. Ona potrzebna, bo to wszyscy mówią, to 3 lata jest potrzebne, żeby ludzie z powrotem wrócili,
Oduczyliśmy ich jeździć pociągami.
tak jest, a myślę, że wrócą. Po drugie, jeżeli pojawi się przedłużenie tej linii w kierunku Przemyśla, to się już w ogóle nie obawiam, tu będzie naprawdę bardzo dużo ludzi z tego korzystało. A po trzecie, i to też powtarzam od czasów pandemii, ta linia kolejowa jest dla nas jakimś wentylem bezpieczeństwa, bo ja wiem dobrze, jak w okresie, kiedy przebiegała ewakuacja Ukraińców, którzy przechodzili granicę, jak funkcjonował Ruch drogowy i jak funkcjonowała kolej, nawet po tych torach, które były niesamowicie słabe wtedy, teraz już są zrobione. To jest też kwestia naszego bezpieczeństwa, po prostu takie rzeczy trzeba płacić zwyczajnie.
Ale też obaj pamiętamy, że kiedyś mówiło się, że w Bieszczady wyjeżdża się koleją.
No i mi się wydaje, że moda na to wróci, ale to nie można oczekiwać, że to wróci za chwilę. Pan redaktor dobrze powiedział, ciuchcia i tak dalej. Można się zastanowić, jakie tu pociągi powinny jeździć, czy to nie powinny być pociągi turystyczne. My retro, przepraszam, tak jest.
Czy retro?
My tutaj w swojej ofercie, którą będzie miał Fanto, jest też również pociąg retro, który będzie 2 razy w tygodniu jeździł w kierunku Medzilaborec z ofertą turystyczną. Także to jest kwestia, w jaki sposób to wykorzystamy. Nie czy, tylko czy my to wykorzystamy. Im więcej mamy możliwości wykorzystania, tym będzie bogatszy teren. A jak się pozbawimy wszystkiego, no to pięknymi widokami przecież nie wyżyjemy tutaj, prawda?
No mamy kolejkę gondolową, o której przeciwnicy mówili, że po cóż ona jest potrzebna, a okazuje się, że w ubiegłym roku przewiozła 25 tysięcy turystów.
No to jest jedna z najważniejszych atrakcji, też w atrakcyjnym miejscu. Powiedzmy sobie, że to jest bardzo mądrze zainwestowane, bo nie robiono jej gdzieś tam, gdzie ludzi nie ma, to robiono ją tam, gdzie ona od razu da dochód, efekt i tak dalej, prawda? Ja wracając do tej idei, prawda, uważam, że w ten sposób powinno być właśnie jakby instalowane wszystkie te inwestycje. Po pierwsze, tam, gdzie one będą miały zwroty, a po drugie, powinny być też odważnie instalowane tam, gdzie one pobudzą rozwój. Więc jakiś teren ma potencjał, tak jak ten tutaj, gdzie jesteśmy, a można było powiedzieć, a facet 50 milionów, bo tak nie zresztą wpakował w to miejsce, w te ruiny, ale te ruiny już żyją i będą, i dają szansę.
Turystyka kosztuje.
Dokładnie. I one dają szansę, że po prostu ten teren zacznie żyć, zarabiać i tak dalej. Oczywiście można nic nie robić i mówić, że nie ma pieniędzy, prawda?
Panie starosto, od dawna mówiło się, że skoro nie przyjedziemy koleją w Bieszczady, to potrzebujemy dobrych dróg w Bieszczadach. Te drogi mamy stale naprawiane, stale unowocześniane, ale te drogi jeszcze wciąż trzeba zainwestować, nie tylko oczywiście z pieniędzy z samorządu powiatowego, ale to jest i droga krajowa, to jest i droga wojewódzka, i to jest i droga też i drogi gminne. Czy dużo trzeba zainwestować jeszcze w bieszczadzkie drogi?
To znaczy tak, bez dróg tu nie ma żadnego funkcjonowania, bo to jest daleko, prawda? Żadna turystyka nie będzie działała, żadna gospodarka, bo trzeba dojechać i wywieźć stąd pewne rzeczy.
Trzeba dojechać.
My przez ostatnie lata właściwie naprawdę zrobiliśmy w tej dziedzinie bardzo dużo. Właściwie wszystkie drogi, którymi powiat dysponował, zostały przebudowane Zostało kilka, ale one zostały dlatego nie zrobione, ponieważ one są w planach takiego marszałkowskiego projektu Green Velo i one w ramach tego zostaną zrobione do 25 czy po 25 roku, więc trudno nam było jakby dawać pieniądze dwa razy na to samo, dwa projekty i tak dalej. To jest nieefektywne, więc, ale one będą zrobione. Natomiast problem polega też na tym, że w naszym klimacie te drogi dosyć mocno się zużywają i to nie jest kwestia zbudowania, to jest kwestia zbudowania i utrzymania. Ale infrastruktura drogowa została, powiatowa została bardzo dobrze zrobiona. Natomiast oprócz tego gminy miały pieniądze, też budowały swoją infrastrukturę. Drogi wojewódzkie też modernizowały i przebudowywały drogi. Jest olbrzymi, olbrzymi plan przebudowy jednej i drugiej obwodnicy, oby to się udało zrobić. No oczywiście też są drogi, jest droga krajowa tutaj jedna, która po 20, jest w tym krajowym planie modernizacji, po 25 roku ma ona być tak przebudowywana jak ten odcinek w Zagórzu, w Lesku wcześniej, do granicy. Tam będzie podniesiony tonaż, zostaną zrobione wokół, wzdłuż drogi chodniki, prawda, z całą infrastrukturą. No i to wszystko jakby dopełni, gdyby się jeszcze udało,
Połączyć S19,
gdyby się udało zrobić jeszcze taką przyzwoitą drogę między Ustrzykami a Przemyślem, bo to dla mnie jest takie marzenie i to niekoniecznie tym szlakiem przez Kuźminę, a to by było już domknięcie tego.
to taka duża pętla byłaby wtedy? Podkarpacka, już nie bieszczadzka.
No i jeszcze przecież jest mowa o tej modernizacji drogi między Miejscem Piastowym a Sanokiem, prawda? No to w tym momencie już naprawdę mamy z każdej strony szybki dojazd i do tego jeszcze jakby dołączyć ten pociąg między Ustrzykami a Przemyślem, który w godzinę by dojeżdżał do Przemyśla, no to jesteśmy już skomunikowani naprawdę.
To są marzenia starosty bieszczadzkiego?
A to są marzenia i to jest w 60% zrealizowane. No trzeba to dalej robić. No nie ma takiej opcji, że możemy się zatrzymać, bo jak się zatrzymujemy, to się cofamy po prostu. No.
Panie starosto, mamy turystów, przyjadą ci turyści w Bieszczady, ale żeby ci turyści w Bieszczadach czuli się bezpiecznie, szpital w Ustrzykach musi normalnie funkcjonować. Czy problemy szpitala ustrzyckiego się zakończyły, czy te problemy szpitala ustrzyckiego to były problemy po prostu służby zdrowia, polskiej służby zdrowia?
No to jest to drugie, co pan redaktor powiedział. Problemy naszego szpitala to są problemy Polskiej Służby Zdrowia, jeszcze podniesione do potęgi takiej, że my jesteśmy daleko od wszystkich centrów. Więc jeżeli chodzi o kadrę, którą można się posiłkować, to ta kadra na przykład z Rzeszowa chętnie przyjedzie, nie wiem, do Kolbuszowej, do, nie wiem, do Sędziszowa, ale do Ustrzyk niekoniecznie.
Gorzej do Ustrzyk.
No właśnie, i tu mamy ten olbrzymi problem. Natomiast prawda jest taka, że Zrobiliśmy bardzo dużo, żeby ten szpital utrzymać przy życiu. Po pierwsze, poprzez niezbędne inwestycje. Szpital dziesiątkami lat był niemodernizowany. No było do tego stopnia, że tam było zagrożenie po prostu leczyć się. Takie były warunki sanitarne. W tym momencie myśmy to zrobili, przebudowali, wydaliśmy też około 50 milionów złotych, także...
Ale czy to jest tylko opakowanie, czy to jest też i z wypełnieniem wewnątrz, to znaczy z bardzo dobrym wyposażeniem szpitala?
Ależ, panie redaktorze, ależ oczywiście, bo to szło systemowo. Budowaliśmy, modernizowaliśmy i wyposażaliśmy w nową aparaturę, nowy sprzęt. W niektórych, powiedzmy, dziedzinach to będzie jeden z najnowocześniejszych sprzętów, które tutaj w ogóle funkcjonują w okolicach. Sercem szpitala są ludzie. Bez nich nie ma żadnego funkcjonowania szpitala. Lekarze przede wszystkim, personel średni, czyli pielęgniarki. Niestety <laughs> ten niż demograficzny uderza we wszystkich. Tutaj, jak mówiłem, jeszcze bardziej doskwiera nam, więc trzeba tych ludzi szanować i trzeba dać im możliwości dobrej pracy, prawda, właśnie wyposażając ich w instrumenty, no ale też nikt z nas nie zwolni, na przykład mnie jako starosty, żeby racjonalnie gospodarować w szpitalu. Dlatego myśmy kilka lat temu przeprowadzili niezbędną, bolesną dla każdego z nas restrukturyzację, no ale gdybyśmy jej nie przeprowadzili, tego naszego szpitala by już dzisiaj nie było. No niektóre szpitale nie płacą już poborów, my płacimy. Ale chcę powiedzieć tak, te oddziały, które są, są nie do ruszenia, my już z tego nie zejdziemy, ponieważ one są ciągle obłożone. Oczywiście ktoś może narzekać, ale wszyscy narzekają na swój szpital, prawda? Można narzekać, ale jednak te łóżka są wszystkie wypełnione, czyli jest taka potrzeba, prawda? Możemy lepiej i dla wszyscy możemy lepiej leczyć, mieć lepszą kadrę i tak dalej.
I dla mieszkańców, i dla turystów.
To wszystko jest, ale to trzeba mieć, bo jak tego nie będzie, to ta kadra nie będzie miała na czym pracować, więc my się już nie mamy dokąd cofnąć. Infrastrukturę zrobiliśmy, dlatego i teraz czekamy na dużą restrukturyzację służby zdrowia w Polsce, ponieważ jeżeli ona nie zostanie zrobiona, to żadna nasza praca nie przyniesie efektów. Za kilka miesięcy będziemy wszyscy bankrutami po prostu. Czekamy na decyzję władz, w jaki sposób mamy się poruszać, w jaki sposób zostanie rozwiązany problem oddłużenia szpitali, restrukturyzacji szpitali. To nie musi być tak, płacenia za wykonaną pracę, właściwego wycenienia świadczeń, być może też z jakimś, powiedzmy, takim wagowym systemem, że tam, gdzie jest mniej ludzi, to niestety ta wycena musi być troszkę większa, bo nie da się zarobić na 20 tysiącach ludzi tyle samo, ile na 200 tysiącach ludzi.
Nadwykonań. A szpital jest potrzebny.
Panie redaktorze, to jest tak, jak mówiłem, że bez pewnych instytucji nie funkcjonuje żadna społeczność. Szpital jest jednym z fundamentalnych elementów naszej bieszczadzkiej społeczności.
Ale oprócz szpitala takim elementem jest też chyba i edukacja, bo to, że młodzi ludzie wyjeżdżają z Bieszczadów, to wybierzają z każdego miejsca w Polsce czy w Europie, ale ci, którzy tutaj mieszkają, powinni być dobrze wyedukowani.
Bieszczadzki samorząd utrzymuje 3 szkoły. Czy to jest wydolność tego systemu taka, jaka jest potrzebna tu w Bieszczadach?
To znaczy tak, my mamy optymalny jakby ten system, sieć szkół, bo one się jakby nie dublują. Mamy jedno liceum ogólnokształcące, jedną szkołę o charakterze zawodowym i szkołę specjalną. Oczywiście doskwiera nam, bo niż demograficzny niestety idzie i dewastuje wszystko, ale my te szkoły utrzymujemy, nie likwidujemy ani szkół, ani oddziałów, wręcz przeciwnie. Jakoś udaje nam się utrzymać liczebność na takim poziomie przyzwoitym, aczkolwiek za chwilę pewnie to drastycznie spadnie, bo to jest już kwestia, ile osób jest na rynku tym edukacyjnym.
Ale te też szkoły są specyficzne, bo do tych szkół chodzą również uczniowie ukraińscy.
Tak, ale jeszcze zanim do tych uczniów powiem tak. Nasze szkoły dają uczniom takie przygotowanie, że mogą po prostu sobie w życiu radzić. Nasze liceum jest bardzo dobrym liceum, wszyscy prawie uczniowie robią, potem dalej się edukują, prawda, i dają sobie radę w życiu. Inne szkoły tak samo pomagają tym młodym ludziom. Natomiast, no tak, jesteśmy na pograniczu i był moment taki, kiedy myśmy zaczynali od polskich dzieci z Ukrainy, którym chcieliśmy tutaj pomoc, a potem się okazało, że na tyle się stało popularne, że dzieci z przygranicza, nie gdzieś tam z Charkowa czy powiedzmy z Kijowa, tylko z przygranicza, no chciały tutaj. My oczywiście utrzymujemy rozsądek.
To jest otwarcie dla nich na Europę?
Tak. No myślę, że to jest, panie redaktorze, i dla nich otwarcie, i wsparcie dla naszego rynku pracy.
Nie bójmy się.
No oczywiście trzeba to jasno powiedzieć. Warto mieć, jeżeli pracownika, który zna język, obył się w kulturze, czuje się tu jak u siebie, prawda, i my w tym kierunku idziemy, aczkolwiek jakby ta liczebność nigdy jakby nie przekraczała 30-40 osób.
Panie starosto, i na koniec w nowym roku, czy widzi pan możliwość, że znajdą się środki i na służbę zdrowia, i na edukację, i na te drogi, które rozpoczęte zostały remontować, i na tą kolej, która by się przydała w Bieszczady? I patrzy pan tak z optymizmem, że zaczęliśmy coś i to będziemy rozwijać i te Bieszczady będą piękne, ekologiczne, ale też i uprzemysłowione, bo przecież przemysł w Bieszczadach był, jest i powinien być.
Patrzę, panie redaktorze, realistycznie. Nie ma co się podniecać czymś, co nie może być i trzeba patrzeć, jaka jest sytuacja, jakie są możliwości. Więc uważam tak, że kwestia służby zdrowia, jak nie zostanie załatwiona, no to po prostu, czyli nie będzie tych kierunków restrukturyzacji, o których mówię, i dofinansowania, to ona upadnie po prostu.
I dofinansowania.
Mam nadzieję, że ci, którzy o tym decydują, też to widzą i to rozumieją i się skupią na tym, bo to jest pierwsza podstawowa rzecz. Pierwsza podstawowa rzecz to jest uratowanie systemu służby zdrowia, bo tam myśmy o całości nie mówili, ale to jest kwestia lekarzy, którzy też się niestety są w podeszłym wieku. Za chwilę będziemy po prostu mieli niesamowite braki. I to jest, jeżeli chodzi o te inne infrastrukturalne rzeczy, mam nadzieję, że w miejsce tego Polskiego Ładu, czyli tego programu inwestycji strategicznych, pojawi się inny program, który pozwoli biedniejszym samorządom, bo na czym polegała zaleta tego systemu inwestycji strategicznych, tego programu? Na tym, że samorządy peryferyjne, słabsze, które nie miały pieniędzy na duże inwestycje przez dziesiątki lat, nagle dostały pieniądze, które mogły elastycznie i w miarę, powiedzmy, dla nich dostępne. W momencie, kiedy tego systemu nie będzie, wrócimy do tego, co było, czyli do pogłębiającej się zapaści i rozdziału między bogatymi, dużymi ośrodkami, a właśnie takimi peryferiami. Czekam na taki program, jeszcze też o nim nie słyszałem. KPO jest, czekamy na szczegóły, w jaki sposób my będziemy mogli z tego korzystać. Natomiast powrót tylko do dotacji unijnych z programów RPO czy innych, to nie jest program dla biednych samorządów. Ja panu dam prosty przykład. Jeżeli na przykład zbudowanie drogi kosztuje, nie wiem, 15-20 milionów, a budżet gminy to jest 12 milionów, budżet powiatu to jest 28 milionów.
Nie będzie na wkład własny?
Ale rzeczywiście samorządy nie będą w stanie wygospodarować na wkład własny. Po prostu ta subwencja rozwojowa, dotacja rozwojowa, bo ona się pojawiła jaka nowa w tej chwili, prawda, zamiast tego programu nic nie rozwiązuje, bo myśmy dostawali z programu 10, 20 milionów, 15, a ta subwencja wynosi w powiecie bieszczadzkim 400 tysięcy.
Panie starosto, ale przed nami kolejne wybory, przed nami decyzje, które mieszkańcy muszą podjąć. Jeżeli odpowiednie osoby będą zarządzały i nie tylko programami, ale i samorządem, to może się okazać, że i środki, i racjonalne myślenie będzie w tym decydowało o tym, że te środki muszą się znaleźć.
No, powiem tak, wybory to jest też nowy impuls. To są nowi ludzie, nowe szanse. Ci, którzy wchodzą do rad, jeszcze są pełni entuzjazmu, myślą, że będą góry przenosili, prawda, jak to w Biblii jest.
I że dużo mogą.
I fajnie, że tak jest. Ta kadencja była bardzo trudna, ona była bardzo długa, dłuższa niż prawie 5,5 lat roku. Pandemia, wojna, Takie dramat, inflacja niesamowita, prawda?
Wojna.
To się psychicznie odbija. Natomiast ja uważam tak, że w takim terenie jak my w Bieszczadach rola samorządów jest podwójnie ważna. Dlaczego? W dużych ośrodkach jest tak, że tam są silne podmioty prywatne, gospodarcze, które mogą ponieść gospodarkę. Niestety u nas tak jest, że tych podmiotów jest bardzo mało i bardzo często samorząd, nie konkurując, bo jest bardzo ważne, samorząd nie może wchodzić w konkurencję z podmiotami, które tutaj dobrze funkcjonują, ale nie konkurując, powinien otwierać przestrzeń do rozwoju gospodarczego. Myśmy tak przez te 9 lat mojego starostowania w ten sposób chcieli robić, żeby maksymalnie dużo środków ściągnąć tu, bo wiedzieliśmy, że kiedyś ten kurek zostanie zakręcony, rozbudować tę infrastrukturę w tych właśnie odcinkach, które są kluczowe, na które potem tych pieniędzy, które my sami nie jesteśmy w stanie wygospodarować środków, prawda? I teraz myśmy to zrobili i teraz to trzeba zagospodarować właściwie. Jesteśmy na takim etapie, że pewien kapitał żeśmy tutaj zgromadzili, on musi zostać zagospodarowany właściwie, bo, panie redaktorze, ten budynek, on zostawiony sam sobie, będzie obciążeniem dla powiatu. Ile? Milion, 2 miliony?
On musi zarabiać na siebie.
Tak, tu jest potrzebna ciągła praca, ciągła praca. Jeżeli nie pracujesz, to to nagle staje się dla ciebie obciążeniem. I ja tak rozumiem tą kolejną kadencję, bo powiem tak, będę ten jeszcze jeden raz
No właśnie, miałem zadać pytanie, czy Marek Andruch będzie kandydował i do jakiego samorządu?
Panie redaktorze, zostanę wierny powiatowi od pierwszego powiatu.
Czy nadal starostwo?
25 lat temu jestem radnym powiatu bieszczadzkiego, aczkolwiek byłem namawiany, żeby startować na burmistrza Ustrzyk Dolnych, no ale to z pełną już świadomością zrezygnowałem z tego, bo uważam, że tam już jest miejsce dla ludzi. Tam są potrzebni świeżi ludzie, świeże pomysły. My oczywiście, natomiast jestem otwarty na współpracę i z samorządem gminnym, ale i z innymi samorządami gminnymi, bo idą naprawdę trudne czasy. To nie dlatego, że ktoś wygrywa czy przegrywa wybory. Obiektywnie idą bardzo trudne czasy i teraz ten cały kapitał, o którym mówiłem, musi zostać zagospodarowany. Ja uważam, że w pojedynkę będzie bardzo trudno. Powinniśmy budować wyższe, powiedzmy, podmioty samorządowe, razem współpracować, integrować działania na poziomie nie tylko, powiedzmy, powiatu, ale także gmin. I jeszcze jedna rzecz. My w Bieszczadach, panie redaktorze, mamy na dzisiaj taki potencjał, by się móc rozwijać po tych ostatnich latach. Ale żeby on się rozwijał, potrzebna jest naprawdę duża współpraca. Tu niepotrzebna jest wrogość, walka ze sobą, niszczenie jeden drugiego, tylko tu potrzebna jest współpraca. I dlatego też w tych wyborach Idziemy do nich bardzo szeroko, to znaczy współpracujemy ze wszystkimi, którzy chcą dobrze działać dla lokalnej społeczności. I my, bo wiadomo, ja jestem z Prawa i Sprawiedliwości i moi koledzy też z tej partii, i z Konfederacji, bo bardzo dobrze współpracujemy, i ludowcy, i ludzie o poglądach lewicowych.
Szeroki blok?
Bardzo szeroki blok, bo chcemy po prostu jakby skondensować tą siłę i tę szansę, które ludzie mają w sobie, prawda? Więc idziemy szerokim blokiem, dla każdego jest tam miejsce i będziemy działali jakby na rzecz każdego, który tu w Bieszczadach mieszka. Niezależnie od tego, jakie ma poglądy, na kogo głosuje, ważne jest, żeby chciał działać dobrze dla mieszkańców powiatu bieszczadzkiego. I to jest nasza dewiza. My tak jak napisaliśmy, razem możemy robić wielkie rzeczy.
I tej współpracy życzę. A ja przypomnę, że rozmawiałem ze starostą bieszczadzkim, panem Markiem Andruchem. Dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.